Guten Tag, das Thema der heutigen Lektion heißt das deutsche Alphabet. Dzień dobry, temat dzisiejszej lekcji to alfabet niemiecki. Zobaczycie, że jest on bardzo prosty i podobny do alfabetu w języku polskim. Also, hört zu und sprecht nach. A więc słuchajcie i powtarzajcie. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ok, i to jest cały alfabet. Jak na pewno słyszeliście, wystąpiły w alfabecie niemieckim trzy litery, których nie ma w naszym polskim. Kiedy mówiłam je, to tak palcem wskazywałam. Chodzi tutaj o litery Q, V, X. Tak, to nie pomyłka, w naszym alfabecie oficjalnie nie ma też litery X. Ok, i to jest cały alfabet niemiecki. Występują jeszcze dodatkowe cztery litery typowo niemieckie, które normalnie przy mówieniu alfabetu niemieckiego nie są recytowane. Należą do nich umlauty, trzy umlauty i tak zwane ostre S. Dobrze, jakie mamy umlauty? A umlaut, czyli A z przegłosem, wymawiamy jak E, na przykład tak jak w słowie März, czyli marzec. O umlaut, czyli O z przegłosem, wymawiamy jak Y, na przykład Köln, prawda? I U z przegłosem wymawiamy jak Ü, tak, czyli U umlaut, na przykład Tschüss, czyli cześć na pożegnanie. I jeszcze jedna taka literka nazywana niemieckim B, co jest bzdurą. Nie jest to żadne B, jest to ostre S, czyli tak zwane SZ po niemiecku, albo scharfes S. Jest to zlepek, litera, która powstała w wyniku zlepienia się liter S i Z i zawsze czytamy ją jak S, czyli na przykład ich heiße Anna. Nazywam się Anna. Nie żadne heibe, prawda, ani coś takiego. Ich heiße Anna. Nazywam się Anna. Fußball. Piłka nożna, prawda? Tam też występuje te ostre S. I to tyle, jeśli chodzi o alfabet. Temat ten jeszcze rozszerzam w moim wpisie Początek początku. Jak chcecie, to początek początków. Jak chcecie, to zajrzyjcie na moją stronę. Tam mówię dokładnie, ile liter ma niemiecki alfabet, czy wszędzie, w każdym kraju niemieckojęzycznym ta liczba liter jest taka sama. I wyjaśniam tam jeszcze wiele innych rzeczy związanych z alfabetem. Na końcu też tego wpisu na mojej stronie możecie pobrać ćwiczenia w formacie PDF do druku, gdzie usystematyzujecie sobie ten alfabet i po prostu nauczycie się go, wykonując te ćwiczenia. Także zachęcam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia. Tschüss!